Serwus. W dzisiejszym odcinku pokażę Wam wykończony dom pod wynajem. Już wcześniej na moim kanale był o tym film. Jeszcze nie był tip-top zrobiony. No, musimy tylko znaleźć odpowiedni klucz i wchodzimy do środka. Także teraz już mamy zrobionego na gotowo. Odpalimy sobie światełko i wchodzimy. I tak, mamy drzwi aluminiowe, opcjonalnie z elektrozaczepem, także zawsze możemy sobie tam zamontować klawiaturę kodową. Tutaj przy wejściu główny zawór wody, bardzo fajna opcja. Później dalej to już tam najemców nie interesuje, to jest szyna uziemiająca. Pierwsza rozdzielnica z podogówki. Przechodzimy dalej z korytarzyka. Mamy tutaj szafeczkę, bardzo fajna szafeczka z umywalką, toaleta, lustro z podświetleniem, później na dole pralka z firmy Amica. No i tutaj mamy kuchnię z pełnym wyposażeniem, zaczynając od takich szafeczek na jakieś bibeloty albo alkohole. Później mamy szafkę 60, szafkę 60, zmywareczkę 60. Także mamy już pełen komfort. Trzy szuflady fajne na systemach, cichy domek, płytę indukcyjną, okapik. Tutaj gniazdka takie mają jeszcze nablatowe. Szafeczkę głęboka, znowu trzy szufladki, piekarnik w zabudowie i lodówka wolno stojąca. Tak to jest urządzone. Oświetlenie, różne sekcje. To możemy sobie zgasić, włączyć tą środkową. Też jakiś taki fajny, ciekawy efekt. Tutaj salonik, roletki. Odsłaniamy sobie. Tutaj zanim się otworzą, jeszcze mamy taką listwę oświetleniową, fajnie doświetla wszystko. Tutaj nad stołem też takie dwie ciekawe lampki.
Tutaj mamy wejście na ten ogródeczek, o którym już wcześniej wspominałem. Jest furteczka, także pełna niezależność, zamykana na klucz. I tutaj taki ogródek, około 60 metrów kwadratowych. Tutaj mały tarasik, możemy sobie postawić stoliczek, dwa krzesełka spokojnie. Przejdźmy sobie do góry od razu. Poręcz jest zamontowana, lampa tutaj na klatce. Tutaj też mamy taką pełną balustradę, żeby nikt nie wypadł. Zaczynamy od sypialni. Główna sypialnia. Mamy porobione już listwy, też karnisze, zasłony. Idźmy dalej. Łazieneczka, którą już tam wcześniej widzieliśmy, jest już wykończona tip-top. Toaleta w zabudowie, wanna, grzejniczek elektryczny, tak jak wam tam wcześniej nie widzieliście poprzedniego filmu, to zobaczcie. Oczywiście szafeczka, lustro podświetlane na przycisk. Także bardzo fajna, przyjemna toaleta. Tutaj mamy jeden pokoik, około 10 metrów. Drugi pokoik, też gdzieś w tym przedziale 10-11 metrów. Druga rozdzielnica z podłogówki. Także tak to mniej więcej wygląda wykończone. Gdybyście mieli jakieś pytanka odnośnie kosztów, zastosowanych materiałów, jakieś porady, oczywiście piszcie w komentarzach, zawsze chętnie odpowiadam. A jeśli spodobał Ci się ten filmik, zostaw łapę w górę i koniecznie suba na tym kanale. Pozdrawiam, hej, trzymajcie się.